Jeśli to czytasz, to znaczy, że nie żyję, a ty stoisz na pokładzie opuszczonego patrolowca klasy Cyklon U S S Mistral, którego silniki są niesprawne, a systemy elektryczne nie działają. Jestem, byłem pierwszym oficerem tego statku, komandorem porucznikiem Ryanem Simmonsem. Proszę, przeczytaj to uważnie. Jeśli jesteś oficerem lub żołnierzem marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych, to jest rozkaz. Masz natychmiast zatopić ten statek. Nie czytaj tego listu do końca. Natychmiast opuść Mistrala i poślij go na dno. Potraktuj to jako scenariusz kwarantanny. Wszystkie osoby prawdopodobnie nie żyją. Boże, dopomóż, jeśli nie. Jesteśmy osiem dni poza Kirkwall, śledząc przerywane i zakodowane wezwanie pomocy z czegoś, co wyglądało na islandzki statek rybacki Traveler, głęboko w strefie zakazów połowów na Morzu Północnym. Znaleźliśmy statek, a raczej szeroką na mile plamę oleju i odłamki, z których największy wciąż płonął. Poprzedniej nocy marynarz pełniący wachtę zgłosił, że widział błysk światła na horyzoncie. Nigdzie nie było załogi Travelera, z wyjątkiem jednego, samotnego rybaka, który nie spłonął i unosił się na odległym krańcu gruzowiska. Został postrzelony w czoło z rewolweru małego kalibru. Kiedy wyłowiliśmy jego blado-niebieskie zwłoki z lodowatej wody, wciąż trzymał nóż rybacki w zaciśniętej dłoni. To, co udało nam się zebrać z fragmentarycznych i zagmatwanych dowodów, to fakt, że z nieznanych powodów załoga popadła w konflikt, w wyniku którego zamordowano co najmniej jednego marynarza, a ostatecznie sabotowano i zniszczono statek. Widoczność wynosiła zaledwie kilkaset stóp z powodu wszechogarniającej mgły. Kiedy spędziliśmy następny dzień, dryfując bezgłośnie wśród gruzów, w nadziei na odnalezienie ocalałych, załoga była już wyraźnie wstrząśnięta odkryciem. Ponury strach przed mgłą i pojedyncze tlące się kawałki trawelera, które zderzyły się z naszym kadłubem, zaniepokoiły nawet najbardziej doświadczonych z nas. Spodziewaliśmy się łatwego rejsu i prostego odzyskania tuzina wdzięcznych islandzkich rybaków. Tymczasem otrzymaliśmy ciche, pokryte olejem morze, pojedyncze zwłoki i więcej niż kilka nurtujących pytań. Mistral był właśnie serwisowany po dłuższej podróży z flotą atlantycką w Bahrajnie przed przeniesieniem na Morze Północne. Dlatego byliśmy pewni jego dobrego stanu. Wszystko zaczęło się zmieniać pierwszej nocy, kiedy zakończyliśmy ostatni przegląd i wróciliśmy na miejsce pierwszej transmisji z Travelera. Początkowo nie było tam nic nadzwyczajnego. Zimny i samotny zestaw współrzędnych. I niewiele więcej. Byłem w swojej kajucie, kiedy rozległo się wezwanie od kapitana, oferujące niewiele informacji, a jedynie surowy rozkaz spotkania się z nim na pokładzie. Ubierając się szybko, wyszedłem z kajuty w chmurę wyczuwalnego niepokoju i strachu. Członkowie załogi i młodsi oficerowie wbiegali na pokład jak spanikowane szczury. Nikt nie nawiązywał kontaktu wzrokowego, ani się nie odzywał. Nie było typowego wisielczego humoru, ani koleżeństwa, które pojawia się w sytuacjach ograniczonych informacji. Tylko ponura obojętność, która wciągnęła nas w arktyczną ciemność. Na pokładzie noc była nienaturalnie przejrzysta i zimna, a jasne gwiazdy płonęły w mroźnym powietrzu. Wokół nas, we wszystkich kierunkach, zaledwie kilkaset stóp dalej, mgła i chmury wirowały, jakby trzymane na dystans przez naszą obecność. Kapitan był przy relingu, pochylony, wraz z ludźmi na warcie. Podszedłem do niego. Poczułem się dziwnie zdesperowany i spanikowany. Chciałem dowiedzieć się, co się dzieje. I wtedy to zobaczyłem. Światło zalewające nas od dołu.
Morze było płaskie, jak powierzchnia lustra, a woda była czarna, odbijając blade punkciki gwiazd. Ale pod powierzchnią coś świeciło zimnym światłem, pulsujące kształty fioletu, zieleni i głębokiego kobaltowego błękitu świeciły spod spodu. Płynęły, łączyły się i migotały cicho, głęboko pod szklistym morzem. Wpatrywaliśmy się w nie. Dwa tuziny mężczyzn i kobiet, oniemiali i przerażeni tym widokiem. Obserwowałem płynne ruchy świateł, czując się dziwnie przytłoczony. Wydawało się, że znajdują się wiele metrów pod nami, co czyniłoby je przerażająco ogromnymi i niewiarygodnie szybkimi. Nie było żadnych stałych kształtów, ani zakłóceń wody, tylko głębokie pole płynnego światła. Obserwowaliśmy to zjawisko przez długie godziny, zafascynowani hipnotyzującym baletem zimnego światła, przypominającym lustrzane odbicie zorzy polarnej. Kiedy nagle się skończyło, nastąpiły trzy wydarzenia, niemal jednocześnie. Oświetlenie zdawało się kurczyć. Każda plamka zamarzała w miejscu i zapadała się, jak tęczówka oka w jasnym świetle słonecznym. Po drugie, w powietrzu pojawiło się dziwne drżenie, które zjeżyło mi włosy na głowie. W miarę jak upiorne światła gasły, ich intensywność rosła, aż myślałem, że gałki oczne wylecą mi z orbit. Przez mgłę nagłego bólu usłyszałem hałas wznoszący się ponad arktyczny wiatr, brzęczącą wibrację samej łodzi, która współgrała z elektrycznym drżeniem w mojej czaszce. To było tak, jakby każda żarówka na pokładzie Mistrala została nagle napełniona mocą, rozbłysła jasno i brzęczała głośno w swoich obudowach. A kiedy ostre wycie osiągnęło punkt krytyczny, zaczęły pękać i roztrzaskiwać się wśród iskier. Od początku do końca trwało to niecałe dwie sekundy, a my bezgłośnie unosiliśmy się na ciemnych wodach, pod rozgwieżdżonym niebem, na martwej i uszkodzonej łodzi. Uszkodzenia nie były widoczne, nie miały żadnej oczywistej przyczyny i wydawały się trwałe. Nic na pokładzie Mistrala nie działało. Każdy starannie wykonany system wielu układów awaryjnych rozpadł się. Wszystkie lampy były roztrzaskane. Nawet zapasowe żarówki i małe latarki, które wszyscy nosiliśmy, miały stopione i bezużyteczne elementy. Telefony satelitarne, krótkofalówki, wszystkie środki komunikacji były bezużytecznymi cegłami z plastiku i drutu. Każda bateria była wyczerpana. Każdy system radiowy milczał. Dryfowaliśmy bez żagli i silnika, odizolowani od świata setkami mil czarnego i cichego morza. Załoga poruszała się po statku tej pierwszej nocy, jak krety, przemierzając ciemne korytarze z zaledwie kilkoma bladozielonymi światłami chemicznymi, aby skontrolować każdy system. Przekazywali każdą przygnębiającą wiadomość przez ciemność do miejsca, w którym kapitan i ja staliśmy na pokładzie, próbując nadać sens temu chaosowi. W końcu, gdy nic więcej nie dało się zrobić, wróciłem do kajuty i próbowałem zasnąć, czując ciemność, niczym uciskającą wielopalczastą dłoń, powoli chwytającą moją klatkę piersiową. Następnego ranka ponownie podsumowałem naszą sytuację, siląc się na odrobinę nadziei, którą straciliśmy w nocy. Zniszczenia były poważne. Będziemy musieli znaleźć sposób na wysłanie wezwania pomocy i mieć nadzieję, że nie oddaliliśmy się zbytnio od naszych ostatnich znanych współrzędnych. Ludzie mogli nie znać wszystkich szczegółów, ale z ich strapionych twarzy jasno wynikało, że wiedzą, jak tragiczna jest sytuacja. Pierwsza śmierć nastąpiła tego popołudnia. Odgłosy krzyków podniosły mnie na pokład w gęstą, ciężką mgłę. Wysoko w mroku widziałem jasne, płonące plamki światła, które powoli opadały. Żołądek mi się skręcił.
To były dwie flary sygnałowe, dryfujące bezużytecznie przez mgłę. Jakiś cholerny głupiec wystrzelił flary sygnałowe. Ogarnęła mnie nieznana i obca wściekłość. Z nienawiścią we krwi i zaciśniętymi pięściami pognałem przez mgłę na pokład główny. Scena, która wyłoniła się z mgły, wyrwała mnie z tego stanu. Rekrut z pistoletem na flary, wciąż znajdującym się w jego dłoni, leżał połamany w kałuży krwi. Kapitan stał nad nim, trzymając się poręczy i wielokrotnie wbijając obca z buta w roztrzaskaną czaszkę chłopca. Wtedy zdałem sobie sprawę, że krzyk, który słyszałem, wysokie zawodzenie, pochodziło od kapitana z twarzą wykrzywioną w zwierzęcej wściekłości. Wokół nich zgromadził się niewielki tłum, stojący w bezruchu i milczeniu, obserwujący ich niczym wartownicy. Kapitan odwrócił się na mój widok i przykucnął, a jego palce owinęły się wokół pistoletu na flary i uniósł go na wysokość moich oczu. Wpatrywaliśmy się w siebie przez dłuższą chwilę. Nasze spojrzenia się spotkały, gdy on dyszał ciężko, a jego twarz była lekko splamiona krwią. Jedynym dźwiękiem był mokry, bulgoczący wydech umierającego rekruta, a na jego zmasakrowanej twarzy utworzył się bąbel krwi. Służyłem pod rozkazami kapitana przez prawie dekadę. To nie był człowiek, którego znałem. To była pusta imitacja, wypełniona przemocą i terrorem. Odezwałem się do niego i uspokajającym głosem poprosiłem o oddanie mi pistoletu na flary. Na początku nic nie powiedział, a potem ten przemówił. Jego głos był drobnym, drżącym dźwiękiem, który został pochłonięty przez gęsty mrok wokół nas. On, on nas zamordował, Rian. Mgła, flary, nigdy. Potrząsnął głową i zacisnął mocno oczy, jakby próbował otrząsnąć się ze snu. Potem zadrżał raz, gwałtownie. Jego plecy wygięły się w łuk, jak podczas ataku. Ten, ten mały skurwiel nas zabił, wykrztusił.
Pistolet na flary zawisł w powietrzu, a ja podszedłem bliżej i wyciągnąłem do niego rękę. Otworzył oczy, a ja ponownie zamarłem, wpatrując się w niego w milczeniu. Umrzesz tutaj! Zachichotał cicho. Zawsze chciałem patrzeć, jak umierasz, pieprzony tchórzu. Odchylił głowę do tyłu i zaśmiał się histerycznie w stronę szarego nieba, a potem włożył pistolet na flary do ust i wystrzelił. Ostatnia flara zapaliła się i tymczasowo skąpała jego głowę w aureoli pomarańczowego dymu i tlenku magnezu. Przewrócił się przez barierkę. Jeśli po uderzeniu w wodę rozległ się plusk, to pochłonęła go mgła. Stałem przez coś, co wydawało się wiecznością. Powoli docierało do mnie, że jestem sam. Milcząca publiczność rozpłynęła się pod pokładem. Bez wątpienia, zabierając ze sobą ponurą opowieść. Obawiałem się o morale, co było teraz absurdalnym zmartwieniem. Ale nie mogłem ruszyć się z miejsca. Jakby sama siła woli miała sprawić, że morze zwróci tego człowieka, mojego przyjaciela. Pierwszy wystrzał wyrwał mnie z zadumy. W szafkach awaryjnych znalazłem garść pistoletów na flary. Włożyłem po jednym do każdej kieszeni i wszedłem do ciemnego przejścia pod pokładem. Ponad głuchym odgłosem wystrzałów zaczęły pojawiać się inne stłumione dźwięki, dławiące szlochy, krzyki bólu i gniewu, wszystkie przynoszące słabe uczucie miedzianego zapachu krwi. Ciemność była przytłaczająca i gęsta, a serce drżało mi w piersi. Blade, gasnące światło chemicznych jarzeniówek, które wisiały w regularnych odstępach, oświetlało pusty korytarz, a ja powoli ruszyłem w kierunku mojej kajuty. Została splądrowana i brakowało w niej mojego służbowego pistoletu. W dwóch następnych kajutach leżały zwłoki młodszych oficerów. Ich połamane ciała wciąż znajdowały się na pryczach, a czaszki rozwarły się jak kwitnące kwiaty. Pod strzałami z bliska poczułem wyraźne i irracjonalne pragnienie, by wbiec na pokład i wyskoczyć za burtę.
by odpłynąć od tej łodzi w nieznane morze. Chwyciłem pistolet na flary i wyciągnąłem go przed siebie, mniej jak broń, a bardziej jak talizman. I zacząłem powoli iść korytarzem do prycz dla rekrutów. Drzwi były szeroko otwarte, a zapach krwi, strachu i odchodów przyprawiał o mdłości. Gdy moje oczy powoli przyzwyczaiły się do półmroku, ujrzałem pole ciał porozrywanych, poszarpanych i roztrzaskanych przez kule i prowizoryczne pałki. Kilku mężczyzn wciąż się poruszało, lekko drgając. Patrzyłem z przerażeniem, jak jeden z nich, z twarzą pokrytą krwią i wściekłością, podniósł głowę i spojrzał na mnie. Po czym z okrzykiem furii zaczął wlec się na rękach, ciągnąc za sobą złamane nogi. Z cienia rzuciła się na niego inna postać, wbijając but w plecy rannego z mokrym trzaskiem. Rozpoznałem twarz napastnika w zielonym, chemicznym półmroku. Był to cichy i oczytany młody chłopak. Podobnie jak kapitan, to nie był człowiek, którego znałem. To była bestia, która nosiła jego skórę. Sięgnął w dół i chwycił rannego za szczękę, wsuwając mu kciuk do ust. Ranny warknął zdziczałym, bezmyślnym dźwiękiem i próbował go ugryźć, ale napastnik chwycił mocno i pociągnął. Szczęka opadła z odgłosem rozdzieranych ścięgien i wrzaskiem, który rozpłynął się w powietrzu. Starałem się nie oddychać, stojąc cicho przy wejściu, ale napastnik podniósł głowę, kiedy mnie zobaczył. Jego nozdrza rozszerzyły się. Kości szczęki jego ofiary uderzyły o podłogę z mięsistym odgłosem, a on rzucił się w moją stronę z cichą, zwierzęcą furią. Wystrzeliłem flarę i trafiłem go prosto w klatkę piersiową. Jego koszula zapaliła się, a powietrze uszło z jego płuc wraz z nagłym, gwałtownym wydechem. Ale w niemożliwy sposób kontynuował bieg w moją stronę. Kiedy przeszedłem przez portal i zatrzasnąłem drzwi, Ogień objął jego włosy i teraz piszczał, a jego szponiaste ręce wciąż były wyciągnięte w moją stronę. Poczułem, jak uderza o drzwi i przez mały iluminator zobaczyłem tę koszmarną twarz spowitą ogniem, z już wypalonymi wargami, odsłaniającymi dwa rzędy perfekcyjnych zębów. Zawył i zaczął uderzać swoim płonącym ciałem o drzwi. Raz, dwa, trzy razy, a potem cisza. Podniosłem wzrok na iluminator i zobaczyłem tylko słaby obraz płonącego kształtu, który zniknął w ciemności. Wszystkie świadome myśli wyparowały i uciekłem z tego piekła. Zabarykadowałem teraz wszystkie wejścia na pokład i skazałem się na powolną śmierć z rąk otaczającego zimna. Wciąż słyszę krzyki i walenie w drzwi tych na dole. To nie są ludzie, których znałem. Pocieszam się tą myślą, zostawiając ich w ciemności, by umarli z głodu lub pozabijali się nawzajem. Jeśli doczytałeś do tego momentu i nie uciekłeś z tych wód, lub nie daj Boże, wciąż jesteś na pokładzie Mistrala, to błagam cię jeszcze raz. Uciekaj, póki możesz. Nie zaglądaj pod pokład. Nie ma już nikogo z nas do uratowania, a już na pewno nikogo wartego uratowania. Jest teraz zimno, a słabnący dzień ustępuje miejsca ciemności. Tej nocy nie ma gwiazd. Jest tylko ciężki koc nocy. Gdybym mógł zejść niżej, znalazłbym sposób na zniszczenie Mistrala. Tak jak dzielni ludzie z Travelera. Ale jest już za późno. Jedyne, co mogę zrobić w ostatnich chwilach, gdy czucie ucieka mi z kończyn, a pisanie staje się niemożliwe, to ostrzeżenie. Proszę, wyślij nas w głębiny. Nie mów nikomu, że nas znalazłeś. I nigdy tu nie wracaj. Istnieją rzeczy i pierwotne pragnienia, starsze od człowieka, oraz siły wykraczające poza pojmowanie naszych prostych umysłów, a one mieszkają tutaj, pod zamarzniętym oceanem.